Nocy cicha. Skąd przychodzisz? Skąd? Skąd przychodzisz? Nocy cicha. Kto? Nocy cicha, gdy wschodzisz, kto ciebie zapyta, skąd przychodzisz, gdy gwiazdy przed sobą rozsiejesz, to z tych gwiazd tajemnicę drogi twej wyczyta. Zaszło słońce. Aha. Zaszło słońce, wołają astronomy z wieży. Ale dlaczego zaszło? Nikt nie odpowiada. Ciemności kryją ziemię i lud we śnie leży. Lecz dlaczego śpią ludzie, żaden z nich nie bada. Przebudzą się bez czucia, jak bez czucia spali.